Ej, ty! Tak, do ciebie mówię. Daj łapę w górę. Ostatnio na kanale bardzo mało nowych ludzi się pojawia, a podobno algorytm YouTube'a bardzo lubi łapki w górę. Dzięki. Wyłączone mam.
Elektryk w miarę czysty, mogę nim przejść?
Co?
Elektryk w miarę czysty, mogę nim przejść?
Snajpera zabiłem przed chwilą, gracz przede mną przebiegł. Z elektryka zabiłem go.
Gracza mam skawa, znaczy gracza haczeciarza.
Zabij. Ty tam robisz hałasy?
No, on rzuca najdy.
A trzeciarz.
I on jest. A, zabiłem.
Ale zajebistą kamperską miejscówę znalazłem.
Bo miał dwa najdy.
Drugiego pana właśnie zabiłem.
O.
Ale miejscówa do kampienia! Jezu, jaki tu jest ruch!
Nie no, szczęście szuka, czy co? Ten koleś.
Biegną kolejnych dwóch panów.
Gdzieś panowie? Gdzie jesteś, żebyś mnie nie zastrzelił?
Ja jestem na skałkach za elektrykiem.
No ja się idę, jestem koło elektryka. Koło i będę teraz przechodzić przez most zaraz, tak za...
Uważaj, na lewo za mostem jest ten. Jest pan jeden jeszcze żywy.
Okej. Słyszę ciebie, jak strzelasz.
Zabiłem go, zabiłem go.
Dobra. Ja jestem przy...
Czterech panów tutaj ujebałem, rozumiesz to?
Come with me if you want to live.
Oj, ze czterech takich idiotów mi się na jednym radzie trafiło.
Nie powiem, że sam tak czasami nie przebiegam, ale wiesz.
A kogoś się łatwiej wyzywa niż siebie.
Dokładnie. Swoich błędów się zresztą nie widzi. Za bardzo.
Wiesz, co będzie smutne?
Jeżeli nikt nie przebiegnie.
Jak mi się ten... Biegną dwóch typów.
Słyszę.
Pod nami będą.
Dobra. Mam też walić, czy sam będziesz strzał?
Jeśli będą biegli wzdłuż muru, to wal od razu. Biegną pod nami.
Słyszę. Minus. Powiem ci, fajnie.
Tak.
Tylko zabrałem ci pewnie dwa fragi.
Teraz ci powiem.
Albo jednego co najmniej.
Zabiłeś dosłownie zero. Oni totalnie nie mieli szans z nami. Dlatego, że ty skupiłeś uwagę i obydwoje się odwrócili w...
No ty. Plecy, mamy plecy! Zginąłem! Wzdłuż muru les. Wzdłuż muru jakiś chyba bez hełmu.
Gdzie umarłeś?
W krzaku. Wlazłem do krzaka i zacząłem dostałem.
Poczekam na niego.
BPki 7M-ki, słuchaj.
Niestety to jest miejscowa dla single player chyba.
<laughs>
Jest bezpośrednio pode mną.
Słyszę właśnie na streamie.
<laughs> Ni chuja nie ma pojęcia skąd.
<laughs> Ja się dziwię, że ci się lufa nie wystaje, wiesz?
Wystaje. Psst.
Die, scav.
<laughs>